Witajcie, małe autka. Czekacie na Lili, która zabierze was do szkoły? Lili chyba się spóźnia z powodu deszczu. Na drogach może być niebezpiecznie. Czas jechać do szkoły, dzieci. Ostrożnie, Lili, drogi są mokre i śliskie. Powinnaś zwolnić. Haha, dzieci mają super zabawę, zupełnie jak w wesołym miasteczku. O nie, uważaj na tę wielką kałużę, Lili. O nie, przednie koło Lili utknęło w kamieniach i nie może się wydostać. O, tam jest super ciężarówka. Pomocy! Lili koło utknęło między kamieniami. Czas na transformację. Ciężarówka do łaskotania? Świetny pomysł. O, próbujesz wyciągnąć Lili swoimi ramionami. No dalej, jeszcze trochę. O nie, Lili ma przebitą oponę. Musisz pociągnąć jeszcze mocniej. Dasz radę. Ostrożnie, superciężarówko, skały mogą cię trafić. To jest zbyt niebezpieczne. Będziesz musiał wymyśleć coś innego. To jest ryzykowna sytuacja. Najlepiej zabrać stąd dzieci i to szybko. No dalej, maluchy, już dobrze. Dasz radę, Berry. O nie, Sany, musisz szybko się stamtąd wydostać. Hurra, dzieci są bezpieczne. Ale co z Lili? Bez dzieci Lili jest teraz lżejsza. Pomóżmy jej się wydostać. Koło Lili jest wolne, hurra! Ale czekaj, co to jest? Tunel się zapada. Uważaj, Lili! O nie, Lili jest uwięziona za skalną ścianą wewnątrz tunelu. Czy możesz ją wydostać, superciężarówko? To nie działa. Co teraz zrobisz?
Hmm.
Tak, możesz użyć gadżetu.
Uh-huh.
Wspaniale, super koparka powinna załatwić sprawę. Tam jest Lili. Trzymaj się. Super ciężarówka cię wydostanie. Aha, wygląda na to, że masz inny pomysł. Próbujesz wyciągnąć Lili przez dziurę w ścianie? Lili jest wolna. Lili nie może już zabrać małych samochodzików. Ale jak teraz dostaną się do szkoły? Witaj, Jenny. Tutaj są maluchy. Całe i zdrowe.
Hej, moi drodzy, raczycie się soczkiem? O, wyobrażacie sobie różne kształty chmurek? Podoba mi się ta zabawa. Wow, ta rakieta jest fenomenalna. O, zobaczcie, mały Rocky też tu jest. Są niesamowici. Ben, uważaj! Dzieciaczki, cofnijcie się! O nie, ta platforma chyba długo tak nie wytrzyma. Lepiej szybko zawiadomię super ciężarówkę. Karl! Ben jest w niebezpieczeństwie. Zaraz spadnie z budynku. Super ciężarówko, a tu jesteś. O nie, ten sok się rozlał i Ben się ślizga. Super ciężarówko, szybko coś wymyśl.
Świetny pomysł! Super platforma! Uwaga, uwaga wszyscy! Zróbcie miejsce! Już dobrze, Ben, trzymaj się! Superciężarówko, działaj!
Renato.
O nie! Czy wyżej się już nie da? Jeszcze tylko troszeczkę! Dalej, superciężarówko, musisz podnieść wyżej! O nie, Ben! Superciężarówko, trzymaj balans! O, mało brakowało. Dobra robota, superciężarówko. Ależ to wielka ulga, prawda, dzieciaczki? O, chcecie już zejść na dół? Ale jak tu wjechaliście? Dzięki samolotowi Penny? Okej, ale ona teraz jest w pracy. A platforma superciężarówki jest za niska. Co o tym sądzisz, superciężarówko? O, chyba już wiem, co zrobisz. To jest wielki pompowany materac. Świetny pomysł. Haha, dzieciaczki, nie ma się czego bać. Posłuchajcie Bena. Możecie skoczyć. Ty chcesz skoczyć pierwszy? Ależ z ciebie odważny samochodzik. Jesteś gotowy? Do biegu i skacz! I lecimy! Wow! Ależ masz teraz zabawę, co nie? Kto chce skoczyć następny? Razem? Wow, tego się nie spodziewałem! Cóż mogę powiedzieć? Świetna robota, superciężarówko! Dzieciaczki są po prostu zachwycone! I oczywiście znowu uratowałeś dzień. Do zobaczenia następnym razem!
Cześć, Massimo, cześć, superciężarówko. Superciężarówko, spójrz tam! Myślę, że powinieneś zobaczyć, co się tam dzieje. Dalej, superciężarówko, Amber jedzie w tamtą stronę. Cześć, Amber. Superciężarówko, powinieneś iść z nią na wypadek, gdyby potrzebowała twojej pomocy. Wow, co tu się stało?
Musisz pomóc, Amber. Wszyscy powinni zostać zabrani do szpitala, ale jak to zrobisz?
Aha.
Wow, transporter out! Co za wspaniały pomysł! Zabieramy wszystkich. Wskakujcie! Już mamy dwa auta na górze i dwa na dole. Teraz do szpitala. Chwileczkę, spójrz tam. To Billy i wygląda na to, że on też potrzebuje pomocy. Super ciężarówko, czy możesz wymyślić, jak go postawić? Dobry pomysł. Zobaczymy, czy super spychacz może odwrócić Billy'ego. Dalej, super ciężarówko. Raz, dwa, trzy, podnosimy. Blisko, bardzo blisko. Prawie ci się udało, super ciężarówko. Amber, oni potrzebują twojej pomocy. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, z całej siły. Bardzo dobrze, przyjaciele. Wygląda na to, że czujesz się dobrze, Billy. Ale lepiej będzie, jeśli pojedziesz z nimi do szpitala. Ale co teraz będzie? Korek! Musimy go pokonać, by dotrzeć do szpitala. Jakiś pomysł? Amber, czy coś ci przyszło do głowy? Więc na co czekasz? Bardzo dobry pomysł. No to jedziemy w drogę. Uważaj! Skąd się biorą te beczki? Jeśli ich nie usuniemy, nie będziemy w stanie dotrzeć do szpitala. Masz jakiś pomysł, Billy? No to śmiało! <laughs> Haha! Wygląda na to, że działa, a ty możesz mu pomóc superciężarówką. Wow, jak szybko usunęliście te beczki! Zakończmy naszą podróż. Wszyscy bezpieczni. Dobra robota, przyjaciele.
W porządku. Teraz zajmijmy się nimi, Amber. Co jest nie tak z Frankiem? Frank, wszystko w porządku? O nie, co my teraz zrobimy w mieście samochodów bez naszego wozu strażackiego? Co się dzieje, Gary? W cukierni wybuchł pożar. Nie martw się, Frank. Superciężarówka zajmie się tym. Czas na transformację. Super wóz strażacki na ratunek. Superciężarówko, do sklepu z cukierkami. Nie martw się, Kari, pomoc nadchodzi. Co możesz z tym zrobić, superciężarówko? To ugasi ogień. Kari jest w niebezpieczeństwie, pospiesz się. Chodźmy, już prawie skończyłeś. Kari wygląda lepiej. Dobra robota, superciężarówko. Na pewno wkrótce poczujesz się lepiej. O nie, Ben stracił panowanie. Musisz tam pojechać. Superciężarówka jest tutaj, żeby ci pomóc. Jeśli Ben się nie zatrzyma, nie będziemy w stanie mu pomóc. Uwaga, pali się! Dobra robota. A teraz postawmy go na koła. Jak się teraz czujesz, Ben? Ben nie może się ruszyć. Ben musi zostać przetransportowany do szpitala. Czas na użycie gadżetu. Dzięki superdźwigowi możesz przenieść Bena do szpitala. Ruszamy. Chyba ten mały tygrysek nie może zejść. Musisz mu pomóc. Uważaj!
Użyj swojej drabiny. Zaufaj superciężarówce. Postaw łapki. O nie, kolejny pożar. Cały ratusz jest w niebezpieczeństwie. O nie, ten pożar jest bardzo duży. Wygląda na to, że sam sobie z tym nie poradzisz. Frank, wszystko w porządku? Więc pomóż superciężarówce, on jest w tarapatach. To działa. Bardzo dobra robota. Cóż, obowiązki wzywają.
Hej, Dane, a ty co porabiasz? Wow, to mi wygląda na fajną zabawę. Przygotowujecie się do świąt Bożego Narodzenia? Choinka wygląda fenomenalnie. Hej, Edna, tylko uważaj z tymi kłodami. Edna, Billy zaraz rzuci ci bombkę. O nie, ta bombka była wypełniona naftą i spowodowała pożar. Ogień rozprzestrzenia się. Może nam pomóc tylko super ciężarówka. Karl, potrzebujemy twojej pomocy. Na naszym placu budowy wybuchł pożar podczas dekorowania choinki. Musisz tam natychmiast pojechać. Wszystko się pali! Żeby dostać się do środka, musisz najpierw ugasić ten pożar. W co przetransformujesz się tym razem, Karl?
Oczywiście, wóz strażacki. Doskonały wybór, Karl. Dobrze, jesteśmy w środku. Poszukajmy teraz pozostałych pożarów. Musimy uratować naszą choinkę. Bez niej święta Bożego Narodzenia będą zrujnowane. Dobra robota, super ciężarówko. Uff, załatwione. Edna, Billy, jesteście okej? Chwila, moment, a gdzie podział się Dane? O, tutaj jest, ale niestety jest uwięziony na tym rusztowaniu. Super ciężarówko, obawiam się, że nie dosięgniesz tego pożaru na górze. Dalej, super ciężarówko, wymyśl coś. Tak jest, pora użyć jednego z twoich gadżetów. Musisz wznieść się w górę, superciężarówko. W górę, w górę! Tylko nie zbliżaj się za bardzo do tych płomieni. Dane, możesz być już spokojny. Superciężarówka panuje nad sytuacją. Dane, czy jesteś cały? Czy wszyscy są w porządku? Brawo, superciężarówko! Uratowałeś naszych przyjaciół oraz święta. Wesołych świąt, przyjaciele! I uważajcie z ogniem!